Ford nie umrze, prawda? Nawet nie odpowiadaj, nie może umrzeć. Podróżnik na to nie pozwoli, prawda, podróżniku?
Prawda, Jester.
Ach, ty, ty, przywitałbyś się chociaż, ja tu świruję, próbuję ratować komuś życie.
To problem z bogami, czyż nie? Nie wiesz, czy zjawią się, gdy trzeba.
Och, podróżnik zawsze jest. Tylko nie zawsze jest tu.
Ha. Wiesz, kto zawsze jest tu? A przynajmniej kilka ostatnich dni.
<gasps> Masz absolutną rację. Podróżnik musiał wysłać mi Forda, żebym miała przyjaciela, kiedy jest zajęty.
Ha. Któż zna boskie kaprysy? Cóż, tego raczej nie wystarczy.
Nie możesz znaleźć więcej swoim magicznym spojrzeniem? Jak tę wstrętną duchożabę? Czy może potrzebujesz krwi?
Chcesz poznać sekret? Ech, to się nigdy wcześniej nie zdarzyło.
Tajemniczo. Znaczy, możesz wyczuć krew, a twoja krew zmienia się w lód, czy... O, co będzie, jak wypijesz krew?
Wiesz, jakoś nie jestem skory sprawdzić. Te odpowiedzi leżą w przeszłości, a przeszłość jest potwornie nudna.
O, ta, dlatego nosisz te cudaczne karty? By wgapiać się w przyszłość?
<laughs> Nie do końca. Weźmy dla przykładu tę grupę. Mamy bezdomnego maga, nietrzeźwą goblinkę, półorka marynarza.
Kapitana?
<laughs> Racja. Który nie rozumie swoich mocy i temperamentną mniszkę, która wpakowała się po uszy. Nie potrzebuje kart, by wiedzieć, że czeka nas przygoda. Jesteście piekielnie interesujący.
No wiem, prawda?
A najbardziej interesującą jest ta naiwna, utalentowana kobieta, która najlepiej zrobi opuszczenie jednostronnego związku z niewidzialnym Bogiem.
Ta. Czekaj, ty mówisz o mnie?